Nagle do DDTVN wpadli policjanci. Na oczach widzów zatrzymali znanego youtubera. To poszło na żywo. Telewizja na żywo łączy się z wieloma wyzwaniami, ale pojawią się sytuacje, kiedy nawet reżyserowie programów nie wiedzą, co robić. Dzień dobry TVN, zdarzyło się coś nieprawdopodobnego. Policja na żywo zatrzymała jednego z największych polskich youtuberów. Zmiany we wszystkich telewizjach w Polsce. Chaos panuje aktualnie we wszystkich stacjach telewizyjnych w kraju. W TVP każdego dnia obserwujemy nowe zwolnienia i nowe zatrudnienia. Pytanie na śniadanie jest w trakcie odświeżania zarówno w kontekście merytorycznym, jak i prowadzących. TV Republika wciąż rekrutuje byłych dziennikarzy oddanych Jarosławowi Kaczyńskiemu i podwyższa ceny reklam. W Polsacie Edward Miszczak formatuje i zmienia koncepcję wielu składowych dla stacji programów jak Taniec z Gwiazdami. Podobne zamieszania dzieją się w TVN. Dzień Dobry TVN również przeżywa rewolucję. Niedawno do programu doszedł Robert Stockinger w roli nowego prowadzącego. Znany youtuber zatrzymany na żywo w DDTVN. Telewizja na żywo musi liczyć się z sytuacjami nieprzewidzianymi i odpowiednio szybko na nie reagować. Podczas jednego porannego pasma doszło do incydentu, którego nie spotyka się w ściśle zaplanowanej śniadaniówce ze scenariuszem. Dorota Wellman wraz z Piotrem Kraśko rozmawiali z Jerzym Kryszakiem i jego synem Kamilem. Nagle do studia Dzień Dobry TVN wparował znany youtuber. Z relacji stacji wynika, że youtuber wtargnął do telewizji bez zaproszenia, a ekipa TVN musiała wezwać na miejsce policję, ponieważ nie chciał wyjść z nagrania. Na wideo widać dokładnie, jak policjanci powalają mężczyznę na ziemię i wyprowadzają poza zasięg kamery. Co się dzieje? Komentuje Piotr Kraśko. Piotr Kraśko wyjaśniał w tym czasie sytuację, żartobliwie mówiąc, że youtuber przyszedł zapewne po autograf od Kryszaka. Kogo zatrzymała policja w DDTVN? W porannym programie zatrzymano Sylwestra Wardęgę, jednego z największych polskich twórców na YouTube.
W ostatnim czasie najbardziej znany jest z rozpowszechnienia Pandora Gate. Sytuacja wydarzyła się w 2017 roku i okazuje się, że stacja zupełnie ją przekręciła, a sam Wardęga nie miał świadomości, jaką narrację stworzy TVN. Kilka dni temu dzwoni do mnie menadżerka i informuje, że DDTVN chce przed Halloween pogadać o prankach i czy jest możliwość, że wkręcimy jakoś prowadzących, panią Wellman i pana Kraśko, wyjaśniał Wardęga na social mediach. Jak dodaje, otrzymał informację, że jest na akcję budżet, a on musi tylko dać się aresztować wynajętym aktorom. Prowadzący mieli zostać wkręceni, a zaraz po akcji mieliśmy pogadać o prankach. Zgodziłem się, bo 20 minut w niedzielny poranek mnie nie zbawi, niby Stranger Things trzeba oglądać, ale klimat i tak lepszy wieczorem, przekonuje. Według Wardęgi akcja poszła sprawnie, a w trakcie rozmowy na kanapach ekipa realizacyjna DDTVN przyznała się prowadzącym do tego, że chcieli ich po prostu lekko wkręcić na Halloween.